Cześć siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić napis z obrazka. To chyba jest dobra nazwa do tego poradnika. Przygotowałem sobie już em, teksturę, znaczy tapetę wielkości Full H D, em, banany zawsze na propsie. I teraz stworzymy z nich jakiś fajny napis. Więc nie przedłużając, przechodzimy do narzędzia tekstu. Tworzymy tekst na całej wielkości. Sobie napiszę banany. Banany, ok. A wyśrodkowane, powiększę jeszcze sobie. I do tego musi być, znaczy nie musi, ale wygląda o wiele, wiele lepiej, jak jest gruba czcionka, więc użyję tutaj jakieś... A dobra, tej. Jeszcze powiększymy. Dobra, może być teraz na środek mniej więcej, żeby było ładnie, pięknie, ślicznie, fantastycznie. Nie jest za źle, źle, dobra, o, chyba, chyba jest równo. Nie. O, tak jest pięknie. Dobra, i teraz przechodzimy na warstwę z tekstem. Klikamy prawym i zaznaczamy e, i wybieramy kanał alfa na zaznaczenie i zaznacza nam się cały tekst. Włączamy jej widoczność, nie widzimy jej, ale zaznaczenie nam pozostaje. Przechodzimy na warstwę z bananami i jak mamy zaznaczony tekst, to teraz zrobimy zaznaczenie odwróć. Wybieramy sobie jakiś czarny kolor, czy jaki tam chcecie, zależy na jakim tle chcecie mieć ten napis po prostu. Ja wybiorę czarny, zwykły. Pędzel duży, ok. Większy, mi się nie chce tyle mazać i ok, i malujemy. I to jest ten efekt. Oczywiście teraz zaznaczenie brak i gotowe. A jeżeli chcecie, żeby to czarne tło było przezroczyste, to ja sobie tutaj cofnę do momentu kolorowania um, i po prostu wybieramy gumkę i no, logiczne, prawda? Dobra, więc ode mnie to wszystko. Trzymajcie się. Siemano.
Take me home tonight. I just wanna show you love tonight. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright.